To była najgorsza jednostka, jaka była do tłumienia Warszawy, wysłana przez Himmlera z wschodniego frontu. Oni posuwali się dwoma kolumienkami. Jedna po lewej stronie, druga po prawej. Bez broni pancernej w pierwszym szturmie. To była 6. godzina rano. Jak ja dostali się pod moje okna, otworzyliśmy huraganowy ogień, tośmy dosłownie wykosili cały oddział, który był przed oknami. Trupy leżały wszędzie. Czołgi jeździły po nich i masakrowały to, co było. Ci ranni, którzy wyli tam i leżeli w śmiertelnej agonii, nie można im było pomóc i nie chciałem pomóc, bo oni mordowali tylu ludzi, że ja się im odwdzięczyłem i nie pomagałem żadnemu Dilliwagerowi SS-manowi, bo to byli notoryczni mordercy, którzy mieli krew aż do łokci na rękach. Był duży sukces. Barykada była jeszcze w naszych rękach. Nieprzyjaciel nie mógł się przebić przez Wolską tak, jak chciał. Opóźniłem ich sukcesy w przebijaniu się. Potrzebowali cały dzień, żeby 200 metrów do przodu przejść. Musiałem przy piątym szturmie się wycofać. Nie było już dalej możliwości. Ponieważ ja dowodziłem i byłem w pierwszej linii i dawałem rozkazy, może byłem głośny, musiałem krzyczeć, zauważyli mnie i w pewnym momencie, w jakieś 50 metrów od kaplicy Halpertów, dostałem pocisk w brodę. Tu był strzał. I to jest jeszcze blizna na brodzie, widoczna. Ta kula weszła tu i wyszła tędy. Ta szczęka została złamana w paru miejscach. To był <clears throat> bardzo taki skomplikowany pocisk, który się rozlatywał w małe kawałki. Taki ekrazytowy pocisk, który uderza i rozrywa się. Dziura, która tu była na dole i to mięso, co wisiało, było wielkości spodka od herbaty i bardzo poważne uszkodzenie było całego tego interesu, do dziura i tak dalej. Siła była uderzenia taka wielka, że mnie poderwało do góry. Miałem uczucie, jakby ktoś by wziął taki bat skórzany, pejcz taki i mnie w twarz uderzył. Strasznie bolało. I zemdlałem.
Rannych było potworną ilość i trupów było strasznie dużo. Miasto było rozwalone w kawałki i później spalone jeszcze przez Niemców. Potworna cisza była tu. Jak ja szedłem do niewoli, to tutaj nie było ani jednego listka na drzewie, prawie, bo to było wszystko zniszczone przez bomby i wybuchy artyleryjskie, i strzelaninę, i czołgi, i armaty, i moździerze kolejowe i inne. Także tutaj potworna cisza była. Miasto się paliło i to była kupa gruzów, nic więcej. Ja wyszedłem 5 października do niewoli. Ja dostałem pierwsze Virtuti Militari w powstaniu. Przede mną nikt nie miał. Duży agent to jest fenomenalna rzecz. To jest człowiek, który jest artystą i który potrafi wszystko zrobić. Zabić człowieka, dostać się do wywiadu obcego, ukraść dokumenty i wyjść żywy, zrobić największą robotę, jaką potrzeba, ale tych ludzi może pan na palcach policzyć. Nie ma ich dużo. Ambasada polska w Londynie, która była z Narodowej przekazana do Polski Ludowej, zatrudniała szereg agentów, którzy mieli za cel penetrowanie polskich jednostek wojskowych, a tak samo ludzi, którzy mieszkali w Londynie już, którzy po wojnie przyjeżdżali i szukali pracy i znaleźli jakieś możliwe egzystencje tu i tam, żeby badać ich polityczne poglądy i żeby tak samo próbować ich rekrutować, żeby wracali do kraju. Kiszczak był wtedy młodszym attaché w Ludowej Ambasadzie w Londynie. Jego zadanie było szpiegować na oficerach i na innych wyższych dostojnikach rządu, czy oni mają chęć i ochotę wracać do Polski. I oni byli meldowani już przez Kiszczaka i jego firmę w Warszawie i czekali na to, że taki pułkownik, czy major, czy kapitan, czy rotmistrz przyjedzie do Polski i on już był gotowy. Jak on przyjechał, orkiestra grała, kwiaty były dawane. Parę dni później był aresztowany i już siedział w ciupie.
Myślałem, że może będę kontynuował służbę w wojsku, bo lubiłem wojsko i chciałem być zawodowym oficerem, więc zgłosiłem się do generała Kopańskiego, wziął mnie do generała Bora Komorowskiego. Obaj dyskutowali za zamkniętymi drzwiami i później mnie powiadomili, my się zgadzamy, żeby coś było na zarybek dla polskiego wojska. No i wstąpiłem do tego brytyjskiego wojska. Paru rzeczy z mojej służby nie jestem w stanie powiedzieć, bo nie wiem, kto to będzie słyszał, kto to użyje i kto da rozkaz w Moskwie, żeby tutaj tego frajera puścić na tamten świat. Służyłem przez szereg lat w Palestynie. Byłem na terenie wschodnich Niemiec i byłem na terenie zachodnich Niemiec, gdzie były obozy uchodźcze. Tam robiłem tak samo administrację i byłem oficerem łącznikowym. Niestety jak przyjechałem, to spotkałem dobrych ludzi, którzy mnie kochali, ale spotkałem takich, którzy chcieli mnie wykończyć. Bez żadnego skrupułu. Mnie przejechał samochód, 10-tonówka, jak jechałem do pracy moim samochodem, ja cudem wylazłem z niego. Nikt nie wie jak. Ja powinienem być trup na miejscu. Bo jak przyjechała straż ogniowa i mnie wyciągała i rozcinała ścianę, żeby mnie wyjąć, to powiedzieli, on już umiera. To ja słyszałem, bo ja jeszcze byłem przytomny, a byłem taki pokrwawiony i takie miałem cięcia na rękach, na twarzy i połamane żebra, że ja powinienem umrzeć, ja cholera żyję. Nie wiem, jak to jest. Tak samo do mnie strzelali, jak byłem na granicy. Byłem dowódcą oddziału, który miał pograniczną służbę. To przyjechałem moim łazikiem z nocnej, z patrolu, to mnie ostrzelali z drugiej strony Rosjanie, którzy byli na drugim brzegu. To miałem 18 dziur w łaziku i żadna kula mnie nie uderzyła. Dwa razy byłem otruty arsenikiem i pompowali ze mnie wszystko, żeby mnie do życia przyprowadzić. Ja nie powiedziałem 1/4 nawet, bo nie mogę. Ale było tak, że mnie musieli moi dowódcy z Berlina samolotem wywieźć, bo już było źle ze mną, już nie mogłem ruszyć się nigdzie. Musiałem 5 ludzi obstawy brać sobą.
Jak szedłem na wojnę w 1939 roku, moja matka dała mi na pamiątkę obrazek i prosiła mnie, żebym go nosił i on mnie uratował życie. Miałem go w czasie tym, jak byłem skazany na śmierć. Miałem go w czasie mojej służby w Związku Walki Zbrojnej, w partyzantce, w powstaniu, w niewoli i w szpitalach, jak byłem leczony po mojej ranie, po operacji. Tacy ludzie jak ja nie mieli tutaj otwartych drzwi, także jak ja bym tu wrócił, to ja nie wiem, czy ja bym był w stanie tutaj siedzieć. Na tym miejscu, co jestem, bo by mnie nie było, to bym był w piachu. Razem z Pileckim, razem z generałem Fieldorfem, razem z Zaporą, razem z innymi ludźmi, którzy walczyli o Polskę i którzy byli bohaterami, i którzy ginęli za to, że kochali ojczyznę i chcieli ją wolną. Także to potworne było i to się odbiło. Mimo że mamy obecną zmianę sytuacji, ale te 50 parę lat odbiło się strasznie na Polsce. I tego nikt nie może naprawić. I nie naprawi, bo za długo trwało to.